Cześć, z tej strony Patryk.
I Roksi.
Dzisiaj zagramy w Brawl Stars,
I będziemy grali na trybie Złodzieje Trofeów.
więc zapraszamy Was do oglądania.
Dobra, to zaczynamy.
Ja będę grał z Spike'em
Ja biorę Byrona.
i zaczynamy rozgrywkę
Takie masz zadanie? Bo ja akurat na Byrona mam zadanie.
też.
Dobrze.
Ale gramy, bo jest teraz, Supercell stworzył wydarzenie. Prezentuje się ono tak.
Do wygrania jest 1000.
1000 żetonów. To jest na przynajmniej dwa te nagrody z karnetu.
Dwie nagrody. Z karnetu.
Oni nie mogą nam zabrać naszego tego trofeum. Musisz, wiesz, im zabrać, ale
Musimy bronić.
bronić i zabrać. Na razie Kiełek miał. Kiełek właśnie zabił. Sytuacja jest bardzo nieciekawa.
A tak w ogóle, może... Tak, zostałam zabita. Tak w ogóle chciałabym nawiązać do tego, że to już kolejny odcinek na naszym kanale. I serdecznie zapraszamy Was do poprzedniego, jeżeli nie oglądaliście, bądź do następnych, które pojawią się również niebawem. Wszystko zresztą zwykle macie w opisie, więc aby dowiedzieć się więcej, też możecie tam zajrzeć. Zawsze informujemy Was również na naszych social mediach, takich jak Instagram.
Instagram.
Widzę, że tutaj świetnie nam idzie z naszym buzem, który właśnie wziął pucharek.
Ale bus drugi, ale dobrze.
Dobra.
Może graj dalej, bo tu nie ma przerwy.
Tak, i wracając do...
Social mediów.
Tak, do social mediów to serdecznie Was zapraszamy.
No jest tam
Jeżeli podobają Wam się w ogóle nasze filmy, to zawsze możecie do nas napisać na Instagramie, czy właśnie po prostu skomentować.
z propozycjami, jakimiś grami na telefon.
<laughs> Tak, czy po prostu skomentować i polubić nasz filmik. Będzie nam bardzo miło. Nie zapominajcie o subskrypcji i łapkach w górę.
I komentarzach.
Także o dzwoneczku, abyście byli również powiadomieni tak, na bieżąco o filmach.
Na bieżąco. Patrz, bus bierze, bierze, bierze. Zdążył. Zobacz, bang.
I wygraliśmy. Pięknie. Myślisz, że damy radę dzisiaj zrobić całe trofeum?
Jak ten bus z nami zagra?
To aż 10 gier?
Nie, nie chciał, nie chciał.
Nie, niestety. Byliśmy zbyt kiepscy dla niego. <laughs> Twoje 20 tysięcy pucharków.
Trudno, może zrobił całe, już nie chciał.
Może, może. Ojejku. Ja tym Byronem to ginę i ginę.
No to nie zmienisz, ale zobacz na nasz Edgar, Edgar, Edgar.
Musisz uważać, bo Byron... bo...
O nie, on też nam zabrał. Bye, game. Ale spokojnie.
Czekaj, bo ja się zgubiłam, co oni w ogóle zrobili.
Dobra, on jest tu sam.
Ale on wrzucił swoje do naszego.
Znaczy on, nie,
To był nasz Edgar.
nasz Edgar wrzuca czerwony.
O Jezu, przestraszyłam się.
A czemu on nie idzie? Zobacz, widziałeś?
Bo on chce ultem rzucić.
Może zdążymy, zobacz, już chwila.
Wygraliśmy. Minuta 50. Nie wiedziałam, o co chodzi w pewnym momencie. Myślałam, że to obcy Edgar wrzuca nam <laughs> trofeum.
Z przeciwników. Dobrze, teraz o.
Dobrze. Ja tutaj raczej zostaję na tej obronie, będąc
Same roboty.
na tyle.
Sam widziałeś? Same roboty były.
Tak. Może to jakaś drużyna.
A robotów na nich. Stu.
Taka
Liko.
zorganizowana grupa przestępcza. <laughs>
Pan chciał nam już zabrać, nie chce nam zabrać.
Stu, tak, ja widzę.
No.
Stu w ogóle.
Stu, no.
<laughs> Stu. Stare, dobre czasy. Uwaga, Nani.
Na nie idzie, tam ale Edgar może nie. Ach.
O nie, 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 nie.
Chyba że ma teleporter. Nie, nie ma. Ale spoko.
Kurczę, ale ile on mi zadał?
On zabije, bo on tam ma około 2000.
3000. Zadał mi 3000.
Nie, zabiorą nam, bo zabili Edgara.
Widzę, ja do nich nie zdążę dotrzeć.
Bawią się chyba. Nie, rzucili.
No niestety, no.
No dobra. Nie zawsze wychodzi, ale może Edgar odpali ulta.
A może widelec, może się uda. Dobrze, że Byron podwójnie zadaje, to jest... I leczy, i leczy.
Leczy i oni tam postawili ulta, wiesz, przyspieszającego, więc jest taki...
Tak, tak, ja wiem. Ciężko go też... O, ale zniszczyliśmy go.
No, trofeum zostało, bo zabili Edgara. Niestety.
A co wy sądzicie o nowej postaci, jaką jest Buzz? Czy uważacie, że jest w porządku i podoba wam się? Chcielibyście kupić karnet?
Karnet. Jeśli mają tyle legendy.
Mam nadzieję, że tym razem uda mi się go kupić. W ostatnim sezonie zabrakło mi.
Edgar może zabierze, ale nie jestem pewny, bo tu... O, zdążyliśmy.
No, zostałam sama, więc...
Nie, przegramy to niestety tym razem. Trzeci raz już nie wygraliśmy pod rząd. Byłoby, no, by był trzeci teraz.
Trzeci? Byłby.
No trudno. To jest.
Ale raz na wozie, raz pod wozem.
No nie ma co.
Ja myślę, że możemy zostać z tymi postaciami, które mamy.
Chyba. Tak, ale on się waha. Zrezygnował. No. Dobra, Poco jest.
Mamy Buza.
Poco, Emz, Surge chyba. Przeciwko nam. No.
To...
No, to trochę słabe.
No jest nie najlepiej. Aczkolwiek ten Poco. <laughs>
No, tak. Ale Emz ma
Wydawałoby się, że słabiak, a ostatnio im więcej z nim gramy, tym bardziej wymiata.
No, ale tutaj mają więcej nadania. Emz zadaje bardzo dużo.
No ale Poco nie ma takiego dużego zasięgu, Surge zresztą też.
Jak nie, jak będzie miał rangę na czwartym, to już ma. Bus chciał tutaj działać.
MC idzie tu.
Idą środkiem. Oj, dobra, Bus go przyciągnął się do niego. Może zabierze. Ale nie wiem, czy Poco go nie pociągnie.
Musiałby nam rzucić.
No, ale ja ginę.
No niestety.
Idą na tarcie. To jest niewiele wyrównana rozgrywka, bo
Póki co, no jeszcze niczyje losy nie są przesądzone. Aczkolwiek giniemy, więc jest to
wystarczy, jak jeden jest z tyłu, a drugi zabiera, wyrzuca.
bardzo niedobra sytuacja.
Podał mu i poszedł.
No niestety. No też dosyć dużo życia, no taka M z 4000 ponad. Plus to, że jest na daleko.
No on już jest na czwartej. Czwarta ranga.
Poco też ma dosyć dużo.
Nasz bus umiera.
Nie umiera jeszcze, póki daję mu życie. Póki dawałam. Przynajmniej. Jeszcze chwilę i może dobiłabym Emz, ale niestety mamy mało czasu, więc myślę, że może nam się nie udać.
No.
Nie wiem, czy to kwestia strachu przed podejściem do nich.
Nie, oni za bardzo nacierają.
Tak, też mi się wydaje.
No i trudno, wygrali fart, no takim trochę fartem, bo na czas.
Dwie wygrane, dwie porażki. Dobra, zobaczmy, co następne.
W sensie, no, chcę grać dalej. To jest ten inny boost, to nie jest ten pierwszy, co z nami wygrywa.
<laughs>
Cały czas. Stabi. I no nie.
Swoją drogą ciekawy nick.
Frank będzie ciężki, bo ma dużo życia.
Tak, ale chyba go zabiłeś, albo ja.
Tak, ale on mnie też zabił.
No tutaj jestem blisko nich, ale no póki co muszę czekać na was tak naprawdę, bo nic innego nie mogę zrobić. A nie ma ulta.
O nie, ma ulta, będzie niszczył. No i bus. Znowu ma ulta.
Nie, jeszcze nie ma.
Miał, ale już pochodzą.
Dobra, robimy akcję.
Chyba natarcie, nie wiem, bo on ma ulta, więc zaraz nam zrzuci.
Przydałoby się zabić go najpierw. Mhm.
Już, już, już. O,
Dobrze. Aczkolwiek, dobra.
dobijamy go. Jak tam nasz bus? A, zabili go.
Oni tam siedzą.
Ale go złapał, chciał go przynieść, ale go zabili.
Dobrze mimo wszystko, że jednak są tak blisko w bazie, bo widać, że wolą bronić póki co.
No już nie. Czekają na moment, jak się skończy czas i mapa będzie czas.
<laughs> Potem.
O nie, ma ulta, zniszczy nam przejście najszybciej przejdzie.
No, przydałby nam się taki zadymiarz.
O nie, Pokosa pokonał, bo zaprowadził.
No nie wiem, czy mi się uda go zabić niestety.
Musisz pilnować, nie, on to złapie i rzuci.
Musimy pilnować, ale niestety, no.
No. Trudno, dobra. Może teraz...
Kurczę, przyzwyczaiłam się do tego, że zwykle są przerwy, wiesz?
Nie.
I jakoś tak...
Nie zdąży go złapać.
Znowu Frank ma ulta, więc będzie krucho z Buzzem.
No, bo on podchodzi do niego.
Niestety, Buzz troszkę tutaj daje ciała przy okazji.
Cierpi.
Dosłownie daje ciała. <laughs> Gdyby udało nam się tutaj wyeliminować ich, może byśmy strzelili tego punkta, nie?
O, nie, ale no 8 sekund. Nie wiem, patrz, patrz.
Łap to i podaj mi.
Nie, podawanie jest za długie. Cholercie. No, niestety.
Było blisko, ale niestety.
No,
Gdybyś miał ulta może.
no on by dalej go wrzucił.
To z pewnością.
Mógłbym wrzucić za pierwszym razem. No, próbujemy dalej.
Piper.
Tick i 8-bitowi.
Snake oil extract.
Gonią.
Są tam dalej znowu tak blisko.
Ale czy my znowu gramy z tym samym buzem?
Chyba tam, chyba został.
Ech.
Ale zobacz, pokonał Piperkę, ale on nie...
Przyciągnęło się do niej, ale
Jeszcze smutną emotkę wysłał. Nikt tam nie żył przez chwilę, my też.
myślę, że musimy tutaj opracować taktykę.
Na tarcie ośmiobitowiec chciał iść lewą. Tik ten rzuca te dalekie bomby i tak.
Kurczę, ośmiobitowiec się do nas zbliża, wiesz?
O nie. O patrz.
Więc nie jest dobrze, nie jest dobrze, a ja nie zdążę go zabić.
Dobra.
Może nie zdążę rzucić. Dobra, nie zdążył rzucić, jest w bazie. Dobra. Super, super, dobrze.
Mamy punkt.
Jest lepiej.
Tik.
Zabity. Bus leci do przodu zdecydowanie, ale go zabili.
Ośmiobitowiec ginie, dobra.
Musiałabym tutaj odciągnąć do siebie Piperkę, ale tam odrodził się ktoś?
Dobra, mam. Nie, trzymam, ale nie wiem, rzucam.
Dobra.
Bierz, bierz, uciekaj, no bierz. Uciekaj. No chyba nie ogarnęli.
Dobra.
Wrzucaj, koniec.
Super, ekstra. Daliśmy radę.
Może zagra z nami jeszcze raz?
Trzy bitwy. Zobaczmy.
The reptiles are growing restless.
Dobra. Bus na buza, czy nie? Czy... Tak, bus na buza.
No, mają Edgara, więc przerzuci. Mają jeszcze Kruka, więc on też może...
Może uda mi się go wyeliminować.
No nie, nie, nie. Był tam.
Aczkolwiek, no dobrze. Poświęciłam się. <laughs>
O nie, będzie wrzucał się tu do nas, żeby wziąć, zabrać i rzucić.
No dobrze, poczekamy, poczekamy. Poczekajmy tutaj wszyscy. Dodaję wam życia. Dobra, udało nam się. Kruk też chciał, ale dobra. Ja zginęłam, ale udało nam się ich wypędzić.
Nie udało mi się. Miałem 70 HP, więc nie jest za dobrze. Bus tamten żyje. Przyciągnie się do siebie.
No nasz już nie. Niestety nie udało mu się do mnie przyciągnąć. Przydałoby się go zabić, ale tutaj już idzie Edgar, więc...
Przyciągają się.
Nie wiem, jak tam z Krukiem.
O nie.
A, jeszcze Edgar. Niestety, no przydałby nam się ten bus. Dobra.
O, się tam nie, stoi i czeka. Strzelił się jeszcze z powrotem.
Bus się do niego próbuje wystrzelić, ale tutaj Edgar z ultem, ja widzę, widzę, widzę.
Edgar idzie, nie, ja zginęłam, ale pada full.
Niestety Bus tutaj chyba też nasz nie żyje, aczkolwiek nie wiem. Tak, nie żyje.
Nie żyją wszyscy.
No niestety.
Idą znowu.
Wbili nam tutaj. Zdecydowanie uwaga, bo jestem sama.
Nie wiem,
Dobra, udało nam się go zabić, ale w krzakach jest...
No nie.
Kurczę, przerzucił.
Ale kawa... No nie, zabił mnie jeszcze. Toksikiem.
Trzeba tutaj uważać, bo idzie Edgar.
Wziął to, nie.
Dobrze, Bus. Jeżeli Bus tego nie przerzuci, to będzie do... A, już. Niestety. No to co?
Ostatnia próba na dzisiaj.
Ostatnia próba na dzisiaj i jeżeli...
Masz jakaś skrzynka?
No zobaczymy, czy wygramy, czy nie wygramy. Nie, ja jeszcze póki co skrzynek nie mam. Trzymamy na specjalną okazję.
Mhm. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Ostatnia próba. Może nam się uda. Gotowa?
Gotowa. O, jednak nie. <laughs> No dobra. Abyśmy się w tej rundzie nie powkurzali. Ach, oczywiście, no El Primo.
Stojący.
Awkasz.
Może da radę. Rzuci się, rozwali, przejście.
Roza.
Przejdziemy.
Kurczę.
Już? Nie żyjesz? Jak to się stało? Patrz, bierze sobie na legalu.
<laughs>
Time to seal the deal.
Rose. Nita.
Dobrze, że nie ma tu teleporterów.
No to, ale nie mogliby się chyba tepnąć z tym.
Z tym nie, ale jakby blisko się tutaj tepali po prostu do nas. Czy ktoś zabrał im pucharek? Nie, nie jeszcze.
El Primo go prawie zabrał, ale zginął niestety.
Oni... Ty jeszcze nie żyjesz? Oni tutaj na mnie idą, więc...
No teraz idę, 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 ale Rosa wszyscy w trójkę.
A nasz El Primo co robi?
Natarcie i
Bierze pucharek.
chyba też bierze pucharek, ale Nita może do niego cofnąć. Patrz, bierze pucharek nam znowu. Zabiją. Pokonaj ją.
Staram się.
Teraz trzeba...
Ale jest ich wszystkich, więc...
O nie, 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 nie. I wszedłem.
Nie wiem, co zrobił ten El Primo zupełnie jakby. No cóż, zbyt dużo porażek.
O, ostatnia próba.
Dobra.
Teraz pełne skupienie.
I będzie dobrze.
O, problemy z internetem nie wróży to dobrze.
Czasami jest po prostu serwer, na którym teraz gramy. Ma problemy.
No bo to.
Colette tam może da radę, ale... Mają Bo, więc on rzuci te 3 T i nas może blokować. I mają...
I Poco jest jeszcze. Poco ostatnio jest jakimś takim, widzę, hitem.
Więc nie zmniejszyli nam tych statystyk.
O!
No i zabiera. Zabiera.
No nie, wkurzył mnie teraz. Wkurzył mnie ewidentnie.
Zabrał, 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 nie. Nie, dzisiaj nie, dzisiaj nie.
<laughs> To nie nasz dzień, jeju. Wywróciłam się po prostu na tych strzałkach, bo no nie.
Znowu ulta.
<laughs> To nie jest nasz dzień. Zdecydowanie nie.
Dobra, rzuciłem ulta.
No, czemu ja nie mam zadania na zabijanie? Tylko na wygrywanie. No nie, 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 nie znowu, nie znowu, nie to.
Nie, ale spokojnie.
<laughs> Nie.
Pokonałem go. Bo tam, o, pokonany.
Jejku, w tej grze to się włączają takie emocje po prostu w pewnym momencie, że już się nie da inaczej.
No i...
Już się nie da na spokojnie. Dobra, słuchaj. Idę po ten pucharek. No nie, albo nie. <laughs> Nie, już nawet nie ma co.
Ale pokój idzie, pokój idzie. Ale spokojnie, jeszcze jest 40 parę sekund.
Myślisz, ostatnia walka będzie wygraną? No nie jestem co do tego pewna. Zwłaszcza, że Bo postawił te, więc super.
Bomby. Idą w dwójkę, ja zostałem sam.
Nie wracam do ciebie za sekundę, więc... Dobra, pa, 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 pa.
No mam spowolnienie. Daryl, Daryl.
Dobra, dobra, super. 17 sekund, nic nie zrobimy. <laughs> Czyli
O nie, bo my jeszcze przegrywamy, nie będzie dogrywki.
przegrywamy, nie będzie. Nie, mówiłam. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Da radę. Dam radę. Nie, nie da, nie, nie. Zabiłem go chociaż.
<laughs> No niestety.
Niestety.
Dobra. Myślę, że na dzisiaj starczy naszych porażek. To co? Dziękujemy Wam pięknie za oglądanie i
Widzimy się na kolejnych filmach. Z innych gier, albo z Brawl Starsów. Może nam pójdzie lepiej.
możliwe.
Może będzie też coś innego, może jakieś... Właśnie coś sprawdzałem, że właśnie ten ma być. Gryf chyba.
No, za dzień. Za dzień jest 14 godzin wyzwanie Gryfa. I walka z robotami jest za 2 dni.
To zobaczymy. Zobaczymy, na czym to polega i sprawdzimy. Dziękujemy pięknie. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.